Cześć i zapraszam Was na rozwiązywanie egzaminu na prawo jazdy kategoria B w serwisie ltesty, gdzie znajdziecie całą oficjalną bazę pytań egzaminacyjnych. My oczywiście też będziemy korzystać z tej oficjalnej bazy pytań, rozwiązując egzamin, tak jak wygląda to na egzaminie państwowym, czyli ograniczony czas i 32 pytania. No i zaczynamy próbny egzamin, a zanim jeszcze tylko zacznę, to powiem Wam, że oczywiście w opisie do filmu znajdziecie informację o zniżce, jaką można uzyskać, jeżeli interesuje Was zakup dostępu do serwisu czy aplikacji. Do serwisu i aplikacji w sumie. A my już zaczynamy rozwiązywanie. Czy w tej sytuacji jedziesz drogą jednokierunkową? Tutaj nie mamy żadnych znaków oprócz znaków poziomych, a te znaki poziome, czyli podwójna linia ciągła, mówi nam o tym, że to jest droga dwukierunkowa, czyli nie jedziemy drogą jednokierunkową. Czy widoczna pod znakiem ostrzegawczym tabliczka wskazuje układ torów i drogi na przejeździe tramwajowym? Tutaj mamy tą tabliczkę i ten znak, tak jest. Czy w tej sytuacji, pamiętając o własnym bezpieczeństwie, powinieneś ewakuować poszkodowanego z dymiącego samochodu? Tak, powinniśmy udzielić pierwszej pomocy, czyli tak. Czy na obszarze wyznaczonym linią przystankową możesz zatrzymać samochód osobowy w celu zapytania o drogę? Nie, nie wolno nam się w tym miejscu zatrzymywać. Czy wolno Ci otworzyć drzwi pojazdu bez upewnienia się, że nie spowodujesz tym zagrożenia ruchu? Nie, nie wolno nam otwierać w ten sposób drzwi bez upewnienia się, czyli nie. Czy w tej sytuacji masz prawo zachować dowolny odstęp od wymijanego samochodu ciężarowego? Niedowolny, ale odstęp bezpieczny, czyli niedowolny. Czy masz obowiązek każdorazowo zatrzymać pojazd przed wjazdem na takie skrzyżowanie? Każdorazowo nie, ponieważ nie mamy tutaj znaku stop i jeżeli skrzyżowanie jest puste, widzimy to, to nie musimy się zatrzymywać. Musimy się tylko upewnić, czy możemy bezpiecznie wjechać, czyli nie. Czy w przedstawionej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo w strefę zamieszkania, musisz sygnalizować ten manewr? Skręcamy w prawo, zmieniamy kierunek, więc tak, musimy to sygnalizować. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o zbliżaniu się do jednego niebezpiecznego zakrętu w prawo? Tak jest. Czy w tej sytuacji masz obowiązek włączenia kierunkowskazu, jeżeli zamierzasz zmienić pas ruchu? Tak, zawsze przy zmianie pasa ruchu musimy włączyć kierunkowskaz. Czy wolno Ci wjechać na widoczny przejazd bezpośrednio po podniesieniu zapór kolejowych, bez upewniania się, czy nie nadjeżdża pociąg?
Oczywiście powinniśmy się upewnić, czy nie nadjeżdża pociąg, więc nie, bez upewniania się nie powinniśmy wjeżdżać. Czy w tej sytuacji, skręcając w prawo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu z przeciwka pojazdowi, który skręca w lewo? Skrzyżowanie równorzędne. My skręcamy w prawo, on w lewo, więc nie, nie mamy obowiązku mu ustępowania. Czy w tej sytuacji powinieneś oczekiwać, że następnym sygnałem będzie światło zielone? No tak, w sumie tylko tego światła nam tutaj brakuje, ale oczywiście tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić kilka pojazdów, nie wracając na prawy pas? Tak, tutaj ta sytuacja nam to umożliwia, jest bezpiecznie, więc tak możemy tak wyprzedzić. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem, który jedzie z przeciwnego kierunku i skręca w lewo? Mamy zielone światło. My skręcamy w prawo, on skręca w lewo, więc tak, mamy tutaj pierwszeństwo. Czy na tym skrzyżowaniu dopuszczalne jest skręcanie w prawo bez uprzedniego zatrzymania się? Tutaj nie, bo tu jest znak stop i za każdym razem musimy się zatrzymać, więc nie. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem. Ten z prawej też jest na drodze z pierwszeństwem, ale mamy go z prawej strony, więc tak, mamy obowiązek mu ustąpić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd we wskazanym miejscu? I to miejsce wskazuje nam policjant, więc tak, jak najbardziej mamy obowiązek się zatrzymać. Czy w tej sytuacji migający sygnał żółty zezwala Ci wjechać za sygnalizator bez zatrzymywania się? Tak, zezwala. On nas ostrzega przed niebezpieczeństwem, ale zezwala wjechać bez zatrzymywania się. Zamierzasz skręcić w lewo na skrzyżowaniu. Czy w tej sytuacji należy przyspieszyć, aby zdążyć przejechać przed pojazdami nadjeżdżającymi z przeciwka? Nie, nie wolno nam się w ten sposób zachowywać, nie możemy tak przyspieszać. Jak duży odstęp od poprzedzającego pojazdu należy utrzymywać, kierując samochodem osobowym poza obszarem zabudowanym w tunelu o długości 600 metrów? A nie mniejszy niż 50 metrów, B nie mniejszy niż 40 metrów, C nie mniejszy niż 30 metrów. Powinien to być odstęp nie mniejszy niż 50 metrów, czyli odpowiedź A. Jesteś uczestnikiem lub świadkiem wypadku drogowego. Jak należy postąpić, gdy na poszkodowanym pali się ubranie? A. Przewrócić osobę na ziemię i ugasić ogień poprzez przykrycie np. kurtką, kocem, płaszczem. B. Poczekać na przyjazd straży pożarnej. C. Ugasić ogień gaśnicą. Najlepiej właśnie przewrócić tą osobę na ziemię i ugasić kurtką, czy kocem, czy płaszczem, czyli odpowiedź A.
Który z obowiązków dotyczy właściciela samochodu osobowego? A. Poddawanie pojazdu okresowym badaniom technicznym. B. Zawarcie umowy ubezpieczenia NW. C. Zawarcie umowy ubezpieczenia autokasko. Poddawanie pojazdu okresowym badaniom technicznym jest obowiązkowe, czyli odpowiedź A. Które z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych dotyczy przednich świateł przeciwmgłowych? A, B czy C? Przednie światła przeciwmgłowe to lampka B. Widząc osobę z białą laską przechodzącą przez jezdnię, należy A. Zatrzymać pojazd w celu umożliwienia jej przejścia. B. Użyć sygnału dźwiękowego, jeżeli przechodzi poza wyznaczonym przejściem dla pieszych. C. W każdym przypadku zmienić bieg na wyższy. Należy zatrzymać pojazd w celu umożliwienia jej przejścia, czyli odpowiedź A. Który ze sposobów hamowania samochodu osobowego wyposażonego w system ABS jest najbardziej efektywny? A. Pulsacyjne wciskanie pedału hamulca. B. Szybkie i mocne wciśnięcie pedału hamulca. C. Wciśnięcie pedału sprzęgła, a następnie pedału hamulca. Przy ABS-ie należy szybko i mocno wcisnąć pedał hamulca, czyli odpowiedź B. Foteliki bezpieczeństwa dla dzieci oraz inne urządzenia przytrzymujące dla dzieci należy instalować w pojeździe A. W sposób bezpieczny i estetyczny, B. W sposób umożliwiający łatwy dostęp do dziecka, C. Zgodnie z zaleceniami producenta urządzenia. No, powinniśmy to robić zgodnie z zaleceniami producenta, czyli odpowiedź C. Jakie czynniki wpływają na poprawę pola widzenia? A. Zwiększanie prędkości pojazdu, B. Zmniejszanie prędkości pojazdu, czy C. Stres kierowcy. Poprawia pole widzenia zmniejszenie prędkości pojazdu, czyli odpowiedź B. Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? A. Hamowanie wyłącznie przy użyciu hamulca ręcznego. B. Stosowanie opon zimowych. C. Zdecydowane przyspieszanie. No, zwiększy bezpieczeństwo stosowanie opon zimowych, jeżeli chodzi o zaśnieżoną drogę, czyli odpowiedź B. Jakie zachowanie zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na oblodzonej nawierzchni jezdni? A. Jazda na trzecim biegu. B. Nagłe zwiększenie prędkości. C. Zmiana biegu na niższy. Zwiększa ryzyko nagłe zwiększenie prędkości, czyli odpowiedź B. Czego możesz spodziewać się, wjeżdżając na most oznaczony tym znakiem? A. Zalegającego śniegu i zasp. B. Obfitych opadów śniegu. C. Oszronienia jezdni lub gołoledzi, nawet jeśli nie występują na innych odcinkach drogi. Tak, to chodzi tutaj o to oszronienie jezdni lub gołoledź, czyli odpowiedź C. Czy przepisy ustawy Prawa o ruchu drogowym dopuszczają możliwość oddalenia się od pojazdu, którego silnik jest w ruchu? A. Tak, ale tylko do 15 metrów od pojazdu. Nie. C. Tak, ale tylko od 5 metrów od pojazdu. Nie dopuszczają takiej możliwości, czyli odpowiedź B jest prawidłowa. To było ostatnie pytanie. Tak, mamy 74 punkty, czyli wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Życzę Wam takich wyników na Waszych egzaminach. Piszcie, jak Wam poszło, piszcie, jeżeli macie jakieś pytania. Zapraszam Was również do innych mediów społecznościowych, na inne filmy. Pozdrawiam i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych filmach.